Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA 13 kariera menagera, odcinek 12, tak, na pewno 12 tym razem, jestem tego pewien. No i zerknę sobie na skład, zobaczę, jak tam wyglądają siły mojej drużyny. Dobra, jest w miarę dobrze. Miałem właściwie nagrywać Minecrafta, ale jednak się rozmyśliłem i postanowiłem nagrać FIFA. Po prostu mam większą ochotę zagrać FIFA. No i dobra, skład dobrze się prezentuje, więc zagramy teraz. O, mamy drugie miejsce w lidze, zauważcie. No i mam nadzieję, że tym razem program nie przerwie mi nagrania i nie będzie jakiejś wielkiej porażki. I początkujący 4 minutki, 25 września dopiero mamy. Ja mam inny pomysł do nagrywania FIFA. Agart, widzę, nie umie tutaj przewrotki w ogóle, więc dobra, nie będę nawet próbował. Okej. I myślę, że w następnym odcinku już go wprowadzę. Nie będą to po prostu skróty, ale będę nagrywał Wow, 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 wybaczcie. Ups. Jak nie dźwięk, to coś innego. <laughs> Bawiłem się trochę, tak, bawiłem się, grałem sobie takie mecze ze zmienionymi ustawieniami całkowicie prędkości. Wow. Dobra. <laughs> Mój błąd, okej, ale już, dobra, naprawione. Powinno być dobrze. Tak, biegałem już normalnie, jest wszystko dobrze. Grałem sobie takie szybkie mecze. Wygrywałem po bardzo dużo do zera. Nie wiem, tam było po 50 nawet czasami. Wiecie, maksymalna długość i ile się dało. Okej. Wrzutka, trochę nieudana wrzutka Agarta. Ale nie ma się co martwić, dopiero 6. minuta. Mamy jeszcze dużo czasu na strzelenie bramki. Chociaż w tym momencie niczego, nie wiem. Nie wiem, kto to jest. Okej, nagrywa się nadal. Jest Sharps. O'Connor. O'Connor przy piłce. O'Connor. O'Connor, prostopadła piłka do Agarta. Agart, no niestety za wolny jest Agart. Musimy sobie zdobyć lepszych zawodników. No, nie wiem, czy dokończyłem to, co zacząłem pierw mówić, że w następnym odcinku będą już po dwa mecze i będę nagrywał w okienku. Znaczy zobaczę, jak to będzie, taki odcinek jakby testowy, bo nie wiem, jak wyjdzie wtedy jakość. Będę nagrywał całkowicie inaczej, inną funkcją programu i zobaczymy, jak to wyjdzie. I Agart, no niech to, znowu się nie udało, zagranie takie. Ale dopiero 16 minuta, mamy jeszcze pełno czasu. Tonk. No ej. Ja się tak nie bawię, dawaj tą piłkę. No, myślę, że niedługo przejdziemy na jednak tego zawodowca, bo ja tutaj odczuwam pewne braki co do poziomu przeciwnika.
Bardzo łatwo jest mi odebrać mu piłkę i strzelić bramkę. No, strzelić bramkę już trochę trudniej może, ale to pewnie moje umiejętności strzeleckie. No i niecelny strzał Kennedy'ego, co zobaczyliśmy przed chwilą. Nie mam nigdzie przy sobie picia, no cóż, będę musiał w trakcie przerwy oddalić się na chwilę od komputera i przynieść sobie butelkę wody, która jest w stanie niesamowicie nawodnić organizm człowieka i nawilżyć gardło, struny głosowe, dzięki czemu będzie mi się lepiej gadać. Ale okej, jest Pringle przy piłce. Pringle podaje do Kennedy'ego, Kennedy do O'Connora, O'Connor nie zdążył podać, ale O'Connor odzyskał piłkę, którą stracił wcześniej. Joshua Kennedy, teraz Joshua Kennedy przy piłce, Kennedy strzela i Kennedy nie ma bramki, nie ma bramki Kennedy'ego. No cóż, ale teraz Pringle. Nie ma. Nad nim piłka, Agard. Znaczy Pringle i słupek, słupek, niech to. Właśnie już od dłuższego czasu też planuję coś nagrać z online FIFA, ale jakoś mi to nie wychodzi, nie mogę się zebrać. Może dlatego, że po prostu nagrywam jak coś wrzucam i online, wtedy nie za dobrze by działało. A w tym momencie akurat wrzucam karierę bramkarza. I niestety karierę bramkarza odcinek drugi, ponieważ chyba już mówiłem w karierze bramkarza, ale powiem jeszcze raz, że całkiem nieźle się to przyjęło. Zobaczymy, jak wypadnie drugi odcinek, ale teraz pięknie broni nasz bramkarz. I okej, jest Agard przy piłce, Agard do Kennedy'ego, Joshua Kennedy, no niestety, niech to. Nie zauważyłem, kiedy przestało się nagrywać, no i już wyczaiłem, kiedy to się dzieje. Zawsze przy Niech to, bramka! Niech to, zagadałem się, 71 minuta, bramka dla przeciwników. Ale dobra, nagrywanie mi się znowu wyłączyło, a właśnie najlepsze momenty były na początku drugiej połowy. A to się wyłączyło jakoś tak koło 40 minuty, no cóż. No a tam nie straciliście wiele, bo bramki nie strzeliłem, ale najlepsze akcje były w tym momencie, niech to. Niech to, ale już wyczaiłem właśnie, kiedy się wyłącza i kiedy muszę. Zawsze jak pierwszy raz włączę program, po włączeniu komputera od razu i zacznę nagrywać FIFA, to wtedy się wyłącza w FIFA pierwszej. Potem jak już nagrywam normalnie inne mecze FIFA, to jest dobrze. Ale okej, teraz ostrożnie Agard. Agard, niech to. My to przegramy. Ja nie chcę tego przegrać. Chociaż ten jeden punkt. Dawaj, dawaj. Agard, Kennedy, nie wiem, ktokolwiek. Zaraz kogoś zrobimy zmianę. Zrobimy zmianę. Ostatnio zmiana zadziałała, chociaż wy tego nie widzieliście niestety. Co ja robię? Co ja robię? Zarządzanie zespołem chcę. Tu jest. Ajajaj, zdenerwowałem się na ten mój program. Ainsworth, zaraz... Nie wiem, nie ma... Nie, po prostu nie znam jakiegoś lepszego programu do nagrywania, którego filmy zajmowałyby mało, a...
Byłby po prostu dobry. I jakość była dobra. Okej, O'Connor, SPO, LP, Pringle. Pringle zejdzie za Evansa i Nardelo wejdzie za Agarta i wszystkie zmiany wykorzystane. Wow, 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 przeciwnicy chcą mi tu strzelić bramkę znowu. Ej, ja się tak nie dam. Nie ma tak. Nie ma. To mnie wkurza po prostu. Ale dobra. Jest Ainsworth. Ainsworth, podanie do Agarta. Agart! Nie ma... Agart! Jak ty mogłeś to tak zepsuć? Agart! Ja cię zwolnię, Agart! Niech to. Niech to. Nardelo, dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nardelo do... I nie, nie ma... <laughs> Jakim cudem? Nie no. Ej. Fuck. Spokojnie, spokojnie. To jeszcze nie jest koniec. Ale mam nadzieję, że ten materiał będzie mało zajmował i w ramach rekompensaty, czyli wrzucę dwa filmy. Jutro, w sobotę. Tak, tak, dzisiaj jest piątek i jutro będzie sobota, jutro wrzucę to, karierę zawodnika, znaczy karierę menadżera, karierę zawodnika i może jeszcze Minecrafta. A w karierze zawodnika będzie kilka meczy. Mam taką nadzieję, że mi się uda zrobić kilka meczy. Niech to. Koniec, przegraliśmy! <laughs> Przegraliśmy 1-0, a narzekałem, że o łatwy poziom trudności mamy. Agart, ja... Czemu się Agart nie zmienił? Nardelu za Kennedy'ego wrzuciłem. Niech to! To nie tak miało być. 10-0. Ale on bronił... Uuu. Ej, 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 ej. Jestem zły, jestem zły. Dobra. Chyba to się nie nagrało, znaczy, że taki hałas tutaj był przed chwilą. Ale dobra, jestem zły, po prostu jestem zły. Które mamy miejsce w lidze? Okej, zaraz, zaraz. Kalendarz, chcę zobaczyć. Tutaj będzie zaraz kolejny mecz, ale ja chcę zobaczyć, które ja mam miejsce w lidze, no. Come on. Szkoła juniorów. Skład juniorów. Nadal zablokowani, nie mogę ich użyć. Scouting, ty. Aj, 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 aj. Tak, podpiszę z nim kontrakt.
Okej. Podpisz kontrakt. Tak. Tak, podpisałem z nim kontrakt. Ajajaj. E? Ty odrzuciłeś mój kontrakt? Junior odrzuci... Dobra, nieważne. Ja kończę ten odcinek po prostu, ale dobrze, że się zorientowałem, chociaż w trakcie meczu, że się skończyło nagrywaniem. A nie po meczu, ale okej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.